Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim dzisiejszym filmiku. Chciałabym Wam tym razem zaprezentować taki bardzo delikatny makijaż. Myślę, że jest on raczej z tych makijaży, z pro-, propozycji makijaży ślubnych, aczkolwiek wydaje mi się, że nadaje się on również jako makijaż dzienny. Utrzymany jest w tonacji takiej delikatnej, brązowej. Tutaj w wewnętrznym kąciku jest taki bardzo jasny, kremowy cień, w zewnętrznym kąciku jest przyciemniony takim bardzo delikatnym, szaro-brązowym cieniem. Wszystko pochodzi z innej paletki, więc makijaż jest bardzo prosty do wykonania, jest bardzo szybki, poza tym wydaje mi się, że wygląda naprawdę efektownie, bo cienie nie są matowe, są delikatnie perłowe, więc dają one takiej świetlistości, takiego rozświetlenia oka. Wydaje mi się też, że ten makijaż będzie pasował zarówno dla blondynek, brunetek, jak i szatynek, a także bez względu na kolor oka, ze względu na swoją kolorystykę, jaką użyłam do wykonania tego makijażu. Jeżeli jesteście ciekawe, jak wykonać taki makijaż, jaki mam teraz na sobie, zapraszam dalej do oglądania mojego filmiku. Twarz już przygotowałam. Pod oczy nałożyłam korektor, ten korektor z Essence Stay All Day Concealer Long Lasting w kolorze dwadzieścia w Soft Beige. Podkład to mieszanka dwóch podkładów. Jeden to ten podkład z Giordani Gold Adaptive Foundation w kolorze Light Ivory, a drugi to Mattifying Foundation z Avonu w kolorze Nude. Całość twarzy przypudrowałam pudrem pyłkowym z Oriflame Airsoft Powder w kolorze Clear. I teraz będziemy przechodzić do makijażu oka. Makijaż oka zaczynamy oczywiście od nałożenia bazy pod cienie. U mnie tym razem będzie to ta baza z Kobo. Dosyć cienką warstwę palcem nakładamy, wklepujemy w powiekę. Dokładnie na powierzchni całej powieki ruchomej. Nie, ta baza już jest taka troszeczkę y, gęsta, więc troszeczkę gorzej mi się ją rozprowadza, ale nadal y, spełnia swoje, swoje zadanie, nadal ma, y, utrzymuje jeszcze te swoje właściwości, podkreśla kolor cieni i y, utrwala makijaż na oku. Po nałożeniu bazy pod cienie przechodzimy do nakładania cieni do powiek. U mnie będą to tym razem tylko dwa cienie i obydwa będą pochodziły z tej samej paletki. Jest to paletka z Astor Eye Artist Eye Shadow Palette dwieście trzydzieści Smoky Blue.
Tak się prezentuje ta paletka. I cienie, których będę dzisiaj używała, to ten najjaśniejszy i ten troszeczkę ciemniejszy brąz. I zaczynam od tego najjaśniejszego cienia. Nakładam go takim puchatym pędzelkiem i nakładam go w zewnętrzny, wewnętrzny kącik powieki i praktycznie na dwie trzecie ruchome, na dwie trzecie długości ruchomej powieki. Oczywiście delikatnie wklepuję ten cień w powiekę. Te cienie z tej paletki są dosyć dobrze napigmentowane i wydaje mi się, że nie będzie problemu z tym, że natężenie koloru na powiece będzie zbyt małe. I delikatnie tutaj w samym zewnętrznym kąciku oka daję tego jasnego cienia dla rozświetlenia. Jeżeli większość ruchomej powieki mam już pomalowane tym jasnym cieniem, to wtedy biorę taki języczkowy pędzelek i u mnie jest to Hakuro H siedemdziesiąt i nakładam zewnętrzny kącik oka i w załamanie powieki o ten brązowy cień. Delikatnie na początku nabieram tego cienia na pędzelek, żeby nie nabrać go zbyt dużo, bo zawsze później łatwiej jest dodać natężenia niż go odjąć. I delikatnie w sam zewnętrzny kącik oka, a także w to naturalne załamanie powieki. Jak widzicie, tutaj mam bardzo mało tego koloru. Na początku sobie robię tylko taki jakby zarys tego, co mam tutaj zrobić. I powoli będę sobie dobierała cienia z paletki i delikatnie go dokładała. Też staram się takim wklepującym ruchem, wtedy ten cień jest troszeczkę bardziej e, widoczny, ma on lepsze natężenie i później łatwiej go rozblendować, on się tak nie osypuje wtedy. I cały czas delikatnie, bardzo delikatnie dobieram sobie cienia i formuję tutaj takiego na, na, w zewnętrznym kąciku takie przyciemnienia, takiego o. I jeszcze troszeczkę dobieram koloru i go dokładam.
Jeżeli cień mam już nałożony w takiej w miarę odpowiedniej ilości, oczywiście później będziemy mogli go jeszcze dołożyć, biorę taki puchaty pędzel do blendowania i delikatnie rozcieram tutaj na samej górze te granice tego ciemniejszego brązowego cienia. Jeżeli nasz cień troszeczkę stracił na intensywności, a troszeczkę stracił, znowu biorę ten języczkowy pędzelek i go dokładam tutaj już w samym załamaniu. I delikatnie staram się już tym pędzelkiem go tak rozetrzeć, żeby już yy, nie brać tego pędzelka do blendowania, bo taki typowy dymek dla makijażu już mam zrobiony i raczej nie będę chciała już tego makijażu wyżej podnosić pod łuk brwiowy. Moje cienie już są dobrze rozblendowane, mają odpowiednią, e, odpowiednie natężenie, a więc teraz przechodzę do ostatniego kroku, z te, no może nie ostatniego kroku, w każdym razie teraz przechodzę do eyelinera na górnej powiece i ja używam tym razem brązowego eyelinera. Wydaje mi się, że nie będzie on aż tak e, intensywny na tej powiece, nie będzie aż tak bardzo skupiał uwagi na sobie, a nie na makijażu. On będzie troszeczkę delikatniejszy, tak jak ten makijaż jest delikatniejszy. I dlatego dzisiaj użyję brązowego eyelinera z Essence w kolorze zero dwa London Baby. Eyeliner ten będę nakładała delikatnie tuż przy samej linii rzęs, też de, nie robiąc takiej bardzo grubej kreski, ani nie wyciągając go zanadto za zewnętrzny kącik oka. Eyelinerem też nie dojeżdżam do samego wewnętrznego kącika oka, raczej to kończę go tak, jak kończą się te takie dłuższe, bardziej widoczne rzęski.
I w zewnętrznym kąciku bardzo delikatnie unoszę jego końcówkę, ale jest to tylko taki malutki dzióbeczek. E, ostatnim krokiem tego makijażu oka będzie nałożenie tuszu do rzęs. U mnie jest to czarny tusz z Avonu Super Shock. I dokładnie tuszuję sobie górne, jak i dolne rzęsy. E, po skończonym makijażu oka przechodzimy do nałożenia różu na policzki. U mnie jest to róż z Oriflame w kolorze Fresh Pink. Prezentuje się on tak. I bardzo delikatnie nakładam go na e, swoje policzki. Do tego makijażu bardzo dobrze pasowałby, pasowałoby nałożenie również e, tylko bronzera zamiast e, różu. Jednak ja preferuję róż i wydaje mi się, że ja osobiście tak lepiej wyglądam. Dlatego, że cały makijaż jest bardzo naturalny, usta też muszą pozostać naturalne i ja na swoje nałożę pomadkę z Catrice w kolorze zero dziesięć Be Natural. Dobrze by wyglądało również nałożenie na nią jakiegoś błyszczyka dla uzyskania jakiegoś takiego połysku na ustach, jednak ja tym razem pozostawię tylko samą pomadkę, która ma takie jakby satynowe wykończenie, bo ono nie jest takie do końca matowe. To by było na tyle. Cały makijaż jest już skończony. Tak jak mówiłam na początku, jest on bardzo delikatny i jest on bardzo prosty w wykonaniu, ponieważ użyłam do niego tylko cieni z tylko jednej paletki. Poza tym wydaje mi się, że jest on dosyć efektowny, bo nie jest taki matowy, jest taki troszeczkę rozświetlający powiekę. Mam nadzieję, że spodobał się Wam ten makijaż i wykorzystacie go na, na przykład na dzień bądź y, na jakieś inne wyjście, jeżeli Wam się spodoba. Zapraszam wszystkich do komentowania, także do subskrypcji mojego kanału, a także dawajcie kciuki w górę do filmiku, jeżeli Wam się spodobał. Poza tym oczywiście zapraszam Was na mojego bloga i Facebooka, do których linki, tak jak zawsze, podam Wam na dole w opisie. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!